Witam, prawda?
Witam, prawda?
Pobawiliśmy się trochę w rzeź piratów i musimy teraz iść powiedzieć wszystkim, którzy na to czekali, że bawiliśmy się świetnie.
You look a little bloodstained.
Wyglądasz na trochę zakrwawionego, pachnie jak krew Khajiitów, pachnie jak zwycięstwo.
Smells like Khajiiti blood. Smells like victory.
Kapitan piratów nie żyje.
Then perhaps you understand how delicious revenge can be.
Zatem chyba rozumiesz, jak słodka może być zemsta. Każda uraza i każda zniewaga musi zostać odpłacona.
Every insult and every slight must be returned in kind.
Przynosisz nam zaszczyt, przyjacielu. Przyjmij to i zabij każdego, kto cię skrzywdzi.
You honor us, friend. Take this.
Zimnokrwista pomsta.
Have you rescued the villagers captured by the Khajiit?
Czy uratowałeś wieśniaków schwytanych przez Khajiitów? Tak, i spotkałem Wyczekuje Nocy, albo jego cień. Niestety wymknął się stamtąd.
He fears vengeance for all he's done, and he's right to be afraid.
Obawia się zemsty za wszystko, co zrobił i słusznie, ale zapomina o mocy Histu. Sądzę, że możemy użyć Histu, żeby zmusić go do powrotu.
But he forgets the power of the Hist.
Może właśnie dlatego zabrał tę gałąź i przekazał ją Khajiitom.
I believe we can use the Hist to force him to return.
Jak możemy zmusić go do powrotu?
That is why he took the... It's said a Saxhleel can sometimes be called home by the Hist.
Mówi się, że Saxhleel może zostać przywołany do swego domu przez Hist. Dam ci tę gałąź, użyj jej, żeby oznaczyć drzwi domu mojego brata.
I'll give you the branch. Use it to mark the door to my brother's home.
Jeśli zostanie wtedy przywołany, to zabij, Wyczekuje Nocy, zabij mojego brata.
If it summons him, kill Seeks the Night.
Zrobię to. Niby spokojna wioska and shit. Trzeba być mądrym i dobrym, ale czasami komuś się należy po prostu kara.
Laska wykorzysta najzwyklejszy ten system obronny czarnych mokradeł. Jak histy wyczują zagrożenie, to właśnie wykorzystują to swoje połączenie z Argonianami i przywołują je na czarne mokradła, żeby broniły właśnie histów. To my robimy praktycznie to samo. Wykorzystujemy to i przyciągamy go tutaj.
No! The Hist calls to me, pulls me back.
Już nie wrócisz do hista, jesteś mój.
Tak bez okien to ciemno, nie? Tu mają trochę.
Niby tu są jakieś okna, tylko że takie połatane tą szmatką, czy jakąś skórą.
You have returned.
Powróciłeś. Czy on...
Is he?
Zrobione, wyczekuje nocy, nie żyje.
The traitor is dead, but that brings me no joy.
Zdrajca jest martwy, ale nie sprawia mi to radości. Mogę jedynie mieć nadzieję, że ciche grzęzawisko nie będzie już niepokojone.
I can only hope that Silent Mire will be left in peace once more.
Zwrócę gałąź Lilwacie.
I'll return the branch to Lilvata.
Weź to, przyjacielu, to niewiele, ale tyle możemy odstąpić.
Take this, friend. It's not much, but it's what we can spare.
Ukończ zadanie. Spoko, zawsze się przyda na sprzedaż. A jeszcze się coś, jakieś zadanko pojawiło. Tu gdzieś.
No to musiało się pojawić, jak skończyliśmy tutaj rozwiązywać tą sprawę. Bo są niekiedy w niektórych lokacjach takie questy, że one się pojawią dopiero po tym, jak zrobimy w danym miejscu cały wątek. Jest chyba w tej opuszczonej błotnej chacie.
Gdzie, w chacie, kurwa? Aha.
You startled me.
Wystraszyłeś mnie, myślałam, że jesteś khajiickim piratem.
I thought you were a Khajiiti pirate.
Co ty tu robisz? Nie mogłam tak po prostu zostawić tych os.
I couldn't just leave the wasps. I made a mixture that fooled them into thinking we're part of their hive.
Zrobiłam miksturę, dzięki której myślą, że jesteśmy częścią roju. Myślałam, że będą wspaniałymi zwierzętami strażniczymi, ale nie wyszło.
I thought they'd be wonderful guard creatures, but not so much.
Mam jednak nową recepturę, która powinna je przemienić w rozwścieczoną armię.
But I've got a new formula that should turn them into an angry army.
Armia przeciwko piratom? Czego potrzebujesz?
Let's see, a half dozen wasp gizzards.
Zobaczmy, pół tuzina żołądków os. Ale musiałbyś dostać się do mojej chaty na wybrzeżu, żeby przyrządzić miksturę.
But then you would have to get to my hut on the shore to make the concoction. I left my alchemy journal there.
Zostawiłem tam mój alchemiczny dziennik. Gdy mikstura będzie gotowa, rzuć nią w drzewo przed moją chatką.
When it's made, toss the mixture onto the tree outside my hut.
To powinno pobudzić te osy.
That will rile the wasp.
Zajmę się tym.
I thought the wasps could be useful.
Myślałem, że osy mogłyby być użyteczne.
I had some success with the process, as you can see by my sweet Cheswick here.
Częściowo mi się udało, jak widzisz po mojej słodkiej Hezik. Ale to niespokojne stworzenia, zwłaszcza gdy całkiem dorosną.
But they are skittish creatures, especially when they reach their full size.
Wiesz, mógłbym zrobić to szybciej, gdybyś miała parę żołądków na zbyciu.
I was saving these.
Zachowałem dla siebie te kilka sztuk.
They're rather tasty when roasted and seasoned properly.
Są całkiem smaczne, gdy się upiecze i odpowiednio doprawi.
Since you're helping us, it would only be fair to give you what I have.
Ale skoro nam pomagasz, to uczciwie byłoby ci wręczyć to, co mam. Jak mam zrobić tę miksturę, gdy już zbiorę żołądki?
My hut has everything you need.
W mojej chacie jest wszystko, czego potrzebujesz.
A calcinator, an alembic, a mortar, and all the essentials.
Kalcynator, alembik, moździerz i wszystkie niezbędne rzeczy.
My alchemy journal should also be there.
Powinien być tam też mój alchemiczny dziennik. Po prostu przestrzegaj instrukcji, a wszystko będzie dobrze.
Just follow the instructions and you'll be good to go.
Żegnaj. Dziwne strażnicze bestie.
Ona ma pszczołę, a ja sobie teraz odpaliłem mechaniczną ważkę jako zwierzaczkę. O, kotwica akurat się aktywowała.
Aha, to znaczy musimy iść do tej chaty najpierw.
No, normalnie najpierw musielibyśmy pozabijać parę tych os, ale ona nam dała już te żołądki, więc nie musimy polować na te pszczoły.
Myślałem, że dała tylko trochę w sumie, ale dobra.
Bo ona chyba daje 3, a jest potrzebne 6, ale że zarówno ja, jak i ty dostaliśmy po 3, to nam quest zaliczył, że dostaliśmy w sumie 6 ich.
Rozpocznij przyrządzanie mikstury. A, czekaj, tu najpierw przeczytamy dokładniej. Albo możesz, to powiedz mi, co mam robić, ja to zrobię. Rozpocznij przyrządzanie mikstury. Co jest potrzebne? 6 żołądków.
Utrzyj jeden żołądek osy z 3 grudkami łoju trola i 2 szczyptami proszku ognika. To wystarczy na jedną porcję.
Czyli jeden żołądek z 3 grudkami i iloma? Szczyptami?
2 szczyptami. Dodaj jedną dodatkową szczyptę proszku, aby ustabilizować mieszankę.
Czyli jeden żołądek to są 3 grudki i 2 szczypty.
Czyli
6.
albo 3, bo tutaj jest jeszcze dodatkowo, żeby ustabilizować mieszankę, ale chyba po prostu
Czyli jak mam 6 żołądków, no to 6 razy 3 grudki, tak? Czy dwie? Dwie. 3.
grudki 3.
Czyli 6 żołądków, 18 grudek łoju. I mam dwie opcje, 12 szczypt proszku lub 17, no to chyba 12. I dopiero później... Nie, dobrze, ostatnie. Dodaj 6 żołądków, 18 grudek łoju troja i 17 szczypt proszku, bo dwie
Bo jeszcze ta jedna szczypta dodatkowa na każdą porcję, żeby ustabilizować mieszankę.
na każdą porcję. No bo miały być dwie szczypty, tak? No to 6 razy 2 to jest 12. Ale jest też opcja 17. Czyli 12 plus 5 to jest 17, a nie 6.
Ważne, na każdą dodatkową porcję, którą przyrządzasz, dodaj jedną dodatkową szczyptę, czyli pierwszą robimy, że 1, 3, 2 i potem każdą kolejną musimy robić już 1, 3, 3. Stąd pewnie 17.
Aha, no to wtedy tak, 17.
Bo każda kolejna porcja musimy ją stabilizować dodatkową szczyptą.
Każda kolejna porcja, no. Rozumiem.
Alright. Wiadrem.
Hey, what?
Jak pięknie teraz lecą za nim.
Dobrze, osy. Dobrze, osy.
You're back, and you're not full of spinner holes.
Wróciłeś i nie jesteś pełny dziur po żądłach. Przyrządziłem miksturę, osy bardzo się wściekły. Słyszałem ich wściekłe brzęczenie aż tutaj i te wrzaski Khajiitów, to wspaniałe.
I heard their angry buzzing from here, and the yelps of the Khajiit. That's wonderful.
Byłbyś dobrym praktykantem alchemii, ale może innym razem.
You would make a good alchemy apprentice.
Mam teraz sporo pracy. Dla mnie spoko. A jeszcze się pamiętają ci piraci tu, kurde. Dobra, tu mamy World Bossa. No to są trzy rzeczy. Kapliczka, World Boss i kotwica. Pewnie kapliczka first.
No i tak, ta kotwica chwilowo nie jest aktywna.
World Boss. To tym razem. Dinozaur. Goryczak narowisty. Ma jakieś ciosy super. A jeszcze przyzwał jakieś łapy, kurde.
Ups.
Ty, dedłem.
Bo mnie przy okazji załatwił. Nie zwróciłem uwagi na poziom życia tymi obszarówkami.
Trzeba unikać dużo, no. Przywołam niedźwiedzia. Mi się wydaje, że trzeba pozabijać te kurde właśnie te.
Są jeszcze jakieś wiły.
One będą przeszkadzać nam mega. Oj, prawie mnie zajebali, nie? Ty dobry jest. Ja dead.
No.
Kurde, zajebał nas. Jak przywoła TT, to dawaj we dwóch każdą po kolei.
O nie,
Co? Ja zjem sobie chyba gulasz jakiś.
jeszcze mi pouszkadzał ten ekwipunek.
Muszę naprawić.
Skoczę na szybko do tego. Do twierdzy, naprawię ten ekwipunek.
Dobra, spoko. Ja poczekam tu. Zjem jakiś gulasz z królika. Dodatkowo.
Bo przez to, że mi tak uszkodził ten ekwipunek, to on teraz nie daje mi żadnych tych statusów obronnych, więc mój pancerz jest w tej chwili bardzo słaby. I łatwiej mnie pokonać.
Jak przywoła te jakieś kurde takie te stwory, to dawaj je powybijamy. Wydaje mi się, że one tutaj dużo dają mu też. I tak to leci.
O, kotwica aktywna.
Mogłoby być tak czasami, że wiesz, jest jakaś ciężka walka tutaj, walczymy strasznie i na przykład ginie nam niedźwiedź, my już ledwo żyjemy i w ostatniej chwili ten kot, kurde biały, niewalczący chowaniec się rzuca i odgryza głowę temu bossowi. Tak raz na jakiś czas mogą nas tak uratować. Czekaj, to ja wrzucę, bo jeszcze tu jakąś dobrą truciznę obrażeń zdrowia. Dobra, możemy, jak chcesz.
Ready? Buffa se dam. O, przywołał te gówna, dawaj je zajebiemy. One go chyba leczą albo wzmacniają. Zabiłem jedno, dobro drugie. Kurde, sobie przywołuję nowe, nie wiem, czy to ma sens. Co one robią tak naprawdę? Bo ledwo żyję. Ty, zajebał mnie. Kurde, nie wiem, może one mylą mnie potrzebnie. Ciężko powiedzieć teraz. To może jego klepmy po prostu. Ciekawe, co one mu dają, nie?
Trzeba spierdalać przed tymi właśnie uderzeniami. Kurwa, już mnie zajebał. Co to za przeciwnik?
Ma takie... Miewa takie obszarowe, dość ciężkie te ataki. Czekaj, jak on się nazywa?
Goryczak narowisty. Jakby unikać tych ataków dobrze, to byśmy go porezali chyba, bo aż tak dużo życia nie ma.
Nie. Coś takiego. Jak zazwyczaj mam problemy, to wiadomość na czacie. Ciekawe, czy za chwilę ktoś przyleci.
Tak, tak się jakbyście nie zauważyli, napisał teraz na czacie do ludzi, czy ktoś przyjdzie pomóc. To jest jedna z tych rzeczy, które też chcieliśmy wam pokazać przy okazji innego bossa, ale nie mogliśmy, bo to był boss ponad nasz poziom. A tutaj jednak tak nie jest, tylko faktycznie ma te... Jakbyśmy się mocno postarali, to byśmy chyba dali radę, ale musielibyśmy strasznie unikać. I tutaj przyszedł przyjaciel jakiś, Elebra.
No, już, masz.
Zobaczymy, czy sobie poradzimy we trzech. I nawet chyba jeszcze ktoś przyszedł. Patrzcie, ile przyjaciół przyszło. Chyba dwóch albo trzech graczy.
Kurwa, musiał mi jebnąć, no. Chociaż popatrzę. Załapałem się na expa. I tak to wygląda w tej gierce. Musicie przyznać, że fajne, nie?
No, zdarzą się właśnie gracze, którzy są chętni do pomocy, zwłaszcza że ten boss jest dość blisko kapliczki do teleportu, więc kto ma możliwość, to praktycznie momentalnie przyleci. Zawsze to jest loot też dla nich, z tego bossa.
Dawaj, spadamy, zanim się odrodzi. <laughs> I na tym właśnie polega zabawa w społeczeństwo w tej grze. Bardzo fajna.
Warto właśnie pamiętać, jak się wysyła tą wiadomość na czacie, żeby na pewno mieć ustawiony wiadomość na zone, że region, bo zazwyczaj standardowo jest to ustawione na po prostu mówienie, więc tą wiadomość, którą na przykład ja gdzieś napiszę na czacie, to zobaczą tylko osoby gdzieś bardzo blisko. Zaś jeśli się przełączy właśnie czat na to, żeby te wiadomości szły na cały region, to wszyscy gracze w danym regionie po prostu zobaczą tą wiadomość, więc nawet z drugiego końca mapy mogą zauważyć tą wiadomość gdzieś na czacie, że ej, potrzebuję pomocy, to mogą właśnie przylecieć.
No, no. I co się włączyło? Załapiemy się.
<laughs> Widzę, że już tam wszyscy pobiegli.
Właśnie no, dlatego lubię gry multiplayer, no bo jest właśnie ten czynnik tego, że robisz coś wspólnie, no nie?
A tak naprawdę to wszyscy się wspólnie dobrze bawimy przede wszystkim i to jest najlepsze, nie? Ja potrafię tego typu gierki połączyć ludzi bez względu na to, skąd jest to i nie wiem, ile ma lat, jak wygląda i tak dalej. Skoro wszyscy po prostu razem działamy sobie w świecie naszym wymarzonym, fantastycznym. Daje to chociażby jakąś taką nadzieję na zasadzie, że jeżeli by się postarać, to by się dało, nie? Dogadać.
Fool, did you think Molag Bal, the Lord of Domination, would be defeated so easily? Pointless. 10 anchors drop for each that is destroyed.
I kolejny lucik na sprzedaż, kolejna kotwica zrobiona. Musimy chyba jeszcze tak trochę bardziej na wschód pobiec od tego, od World Bossa i od kapliczki, mam wrażenie, że tam jeszcze coś było.
Tak, tam jest jedna z tych chyba gród do Andante, z tego co pamiętam. Tam, bo już nawet ją widzę na kompasie.
No ja też.
Cieniste jaskinie.
I chyba była jeszcze jedna kapliczka tu gdzieś po drugiej stronie mostu może. Jeśli się nie mylę.
No, jest kolejny World Boss. Może ten nam aż tak mocno nie spuści lania.
Jest kapliczka, dawaj najpierw kapliczkę. No zdarzają się przeciwnicy. To też dobrze, że jest też czasami jakieś wyzwanie, prawda? Uratowaliśmy kunia.
Kapliczka Selfory. I przy niebieskim magicznym świetle kolejnej kapliczki zakończymy dzisiejszy odcinek, żeby móc wyruszyć na dalsze bitwy w następnych przygodach. Na razie.
Na razie.